Mam dla Was ekskluzywnego newsa prosto z sądu, prosto z posiedzenia Neona, którym jest sędzia wydający wyrok skazujący w sprawie afery podkarpackiej i znanej taśmy Marka Kuchcińskiego. Sprawa się skończyła, a skazany został nie ten, kto prowadził burdel, nie ten, kto nagrywał, nie ten, kto mógł szantażować, nikt ze służb, tylko ktoś, kto był sygnalistą i przekazał mediom, że dotarł do taśmy, na której marszałek Kuchciński, druga osoba w państwie, uprawiała seks z 14-latką. Nigdy nie wyjaśniono, czy te burdele działały na zasadzie jakiejś koncesji, czy była tam jakaś osłona służb specjalnych, gdzie były kamery pochowane, gdzie były płyty, jak weryfikowano informacje tego człowieka, który wówczas był agentem CBA. Natomiast wyjaśniono, że absolutnie nie można pod żadnym pozorem ujawniać takich rzeczy opinii publicznej. Niech nic nie wie, będzie lepiej spała. Takie jest moje wrażenie, a co gorsza, jest jeszcze jedna dziwna rzecz w tej sprawie. Sąd pochwalił się, że tenże oskarżony i już skazany nieprawomocnie Wojciech J. pisał skargi o ukrywanie dowodów przez prokuratura i przez sędziego, który nie reagował, więc też w pewien sposób jest współodpowiedzialny, które miały między innymi zawierać rozmowy z Ernestem Bejdą, byłym szefem CBA, które to mogły według oskarżonego potwierdzać, że ta płyta istniała i ktoś sprawił, że zapadła się pod ziemię. Dla mnie to wszystko jest mocno zastanawiające i wzywam tych, którzy w służbach zajmują się ochroną kontrwywiadowczą, żeby sprawdzili, kto jeszcze na takich płytach może być, bo sprawa jest zbyt poważna, za naszą granicą jest wojna i nasi wrogowie zrobią wszystko, żeby dotrzeć do takich materiałów i żeby ścisnąć za jaja tych, którzy zrobili taki błąd i przestąpili próg agencji towarzyskiej służb specjalnych, gangsterów, a może jeszcze kogoś innego. Dajcie znać, co o tym myślicie, a teraz agent Wojciech J., były agent CBA, skazany na 2 lata i 3 miesiące więzienia za fałszywe zeznania, nie wiemy, co tak naprawdę fałszywie powiedział, i za ujawnienie tajemnicy państwowej, które to ujawnienie miało rzekomo mieć miejsce na zorganizowanym przez Platformę Obywatelską posiedzeniu specjalnego zespołu do spraw bezpieczeństwa państwa. Słuchajcie, nie może być tak, że zostanie ta sprawa z tym jednym Wojciechem J., a my nie będziemy wiedzieli nic o tym, czy służby rzeczywiście miały takie informacje, gdzie są płyty i czy ten proceder został